Cześć, ze względu na problemy techniczne nagrywam to trzeci raz, a to film o mojej strategii atlasowej na trzy dwadzieścia jeden, które rozpoczynamy właśnie dzisiaj. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że to nie jest jakaś najlepsza strategia na atlas, to jest strategia dopasowana do mojego playstylu, do tego, czego ja sam będę próbował szukać na własną rękę w środowisku raczej S S F-owym, gdzie nie będę mógł polegać na tradzie. W moim wypadku jest to zraszowanie jak najszybciej Kiraka, żeby mieć dużo misji i scouting reportów, co pozwoli mi progresować jak najszybciej Atlas, po czym lecę po Stream of Consciousness. Stream of Consciousness nie ma żadnego negatywu, tylko pozytyw na wczesnym etapie gry, bo nie mamy dostępu do fragmentów ani skarabów, co oznacza, że dotyczy nas się tylko pięćdziesiąt procent more base chance to contain extra content, więc fajnie, więcej wszystkiego na mapach, a koszt to po prostu parę punktów dojścia do tego. Następnie moją osobistą strategią jest zraszowanie tutaj, żeby mieć jak najczęściej dostęp do tej dwójki, szczególnie jeśli chodzi o roga, żeby mieć go jak najczęściej. On pozwoli nam wykraftować gear dla siebie. Następnie biorę więcej rzeczy związanych z ekspedycjami, więcej lepszych ekspedycji, więcej lepszych ekspedycji. Nie biorę natomiast tych punktów związanych z ekspedycją tutaj. One są, one po prostu sprawiają, że łatwiej się robi ekspedycję. Szkoda mi pięciu punktów tylko pro, po to, żeby sobie coś lekko ułatwić. Raczej no, szkoda punktów. Natomiast poszedłbym tędy, żeby mieć tę ekspedycję po prostu jeszcze ciężej. Nie dość, że sobie farmimy i może jakieś currency u Tujena, tutaj może jakiś lucky unikat u Gwennen, ale przede wszystkim Rog, który w przypadku S S F-a, gdy trzeba samemu wykraft-, wykraftować sobie gear, Rog jest bardzo, bardzo przydatny. Następną rzeczą, którą chciałbym zrobić, to są esencje, więc biorę po pierwsze, żeby esencje były po prostu na tyle dobre, żeby w ogóle chciało mi się je robić, czyli esencje wyższego tieru oraz częstsze esencje. I te dwa punkty są kluczowe. Tutaj idziemy prawą z tego względu, że prawa strona daje nam zwiększoną szansę na Remnant of Corruption. Następnie, jeśli nasza postać jest wystarczająco silna, by poradzić sobie z esencjoludem, który będzie miał na przykład pięć sześć różnych esencji, to bierzemy również to. Warto. Rzecz, którą możemy zrobić na wcześniejszym etapie, albo dopiero teraz, to jest pozbieranie tych nodek związanych z, z tu, tu, tutaj tagiem maps. To są notki, które przede wszystkim pozwalają nam łatwiej progresować na wyższe tiery mapek. Natomiast kolejną mechaniką, na której chciałbym się skupić, jest po pierwsze Maven, a po drugie Haste. Jeśli chodzi o Maven, to chciałbym wziąć Most Toys na pewnym dosyć wczesnym etapie, może nie teraz, ale na pewno dosyć szybko, ze względu na to, że w środowisku S S F-owym Nie kupię sobie Awakened Gemów od raczej nikogo, tylko będę musiał samemu je wyfarmić. Od jakiegoś czasu nie tylko Maven czy jakiś tam Sirus dropi Awakened Gemy, tylko możemy je po prostu dropnąć na mapkach, które Maven obserwuje, więc, a również na samych Invitations, więc chciałbym jak najszybciej spróbować zdobyć jakiekolwiek Awakened Gemy. Jest kolejna rzecz, którą chciałbym dosyć szybko zrobić, żeby zacząć sobie zbierać na przyszłość rzeczy, jest Haste i tutaj ważna rzecz związana z haste'em. W trzy dwadzieścia został wprowadzony punkt Dutiful Soldier, który daje nam haka na mapie. Hak to jest dobry koleś, bo przychodząc na mapę daje nam buffa, który nam po prostu wzmacnia bardzo dużo statystyk, jeśli dobrze pamiętam speed i damage, ale ważną rzeczą z hakiem jest to, że jeśli pójdziemy do haste'a i ubierzemy go w ekwipunek związany z aurami, na przykład ubierzemy mu przedmiot z aurą przyspieszającą, to jeśli zespałni nam się na mapie i będzie za nami chodził, to jeszcze będzie miał tą dodatkową aurę przyspieszającą drugą z przedmiotu, więc super, chcemy mieć haka i wtedy bierzemy to, bardzo ważne, punkty, które sprawiają, że będę miał po pierwsze więcej Smuggler's Cache, a po drugie będę miał więcej blueprintów. Czy to jest coś, na czym będę się od razu skupiał? E, można powiedzieć, że nie, ale zacznę już zbierać te blueprinty, te rogue markery i to wszystko, żeby móc e, dosyć szybko zdobyć jakiekolwiek alt quality gemy, jakie chciałbym potrzebować. Na pewno e, to wszystko związane z haste'em mi się nie zmarnuje. E, mogę to, mógłbym to wziąć trochę później, może wezmę to trochę później, ale chyba e, zrobię to dosyć szybko, od razu po ekspedycjach i esencjach. Zobaczymy. Jeszcze jedna rzecz, którą mogłem zrobić albo teraz, albo w zasadzie trochę wcześniej, to wyłączenie mechanik, z którymi raczej już nie będę wchodził na ten czas w interakcję. To jest Rytuał, Blight, Legion, na razie Harvest. Nie wiem jak z Breachem i Abyssem, zależy jak wychodzą po reworku. I co? I to jest już sto dwadzieścia punktów. I to jest w zasadzie mój wstępny plan na weekend. I tak jak mówiłem, nie jest to plan dla każdego, to jest natomiast plan, który osiąga w dużym stopniu moje założenia. To znaczy pozwoli mi być samowystarczalnym, pozwoli mi wykraftować wstępnie ekwipunek przy pomocy roga i esencji, pozwoli mi wyfarmić sobie samemu jakieś wstępne Awakened Gemy i pozwoli mi zacząć farmić blueprinty w poszukiwaniu alt quality gemów, może jakiś replik i innych rzeczy, które mogą mnie interesować. Strategie atlasowe mogą być bardzo różnorakie, bardzo dobrze pokazuje to przykład tego, jaką strategię zaprezentował Pijam, która jest kompletnie odmienna od mojej, obok mojej nawet nie stała, nie ma z moją nic wspólnego, jest kompletnie inna strona drzewka, kompletnie inne mechaniki. I to jest w porządku. Zresztą podlinkuję Wam w opisie filmu link do Pijama i zobaczycie, że naprawdę podejść może być dużo. Moja jest moja. Jeśli chcielibyście zastosować taką samowystarczalną strategię, która jest S S F friendly, która jest na spokojnie, pozwoli Wam samemu wykraftować swój ekwipunek, to może będzie to coś dla Was. Ja dziękuję za uwagę i widzimy się na streamie Twitch T V slash Piotr Maciejczak. W ostatnich dniach wrzuciłem parę league starterów, może któryś Was zainteresuje. Miłego wieczoru albo dnia.